Witam Was, zapraszam na rozkład dla Skorpiona na maj, o miłości, o relacjach, związkach, co w tych sprawach sercowych, uczuciowych, międzyludzkich. Ehm, dobra, na najbliższe tygodnie. Pamiętamy, rozkład jest ogólny. Bierzemy to, co czujemy, to będziemy wiedzieć, czy to jest do nas, dla nas, o nas czuć. To od razu, gdy tylko zaczniemy słuchać, więc jeśli będzie dla Was, to bierzecie, jeśli nie, to nie, to nie słuchacie, nie wciskacie się tam, bo nie będzie dla wszystkich na pewno. A ja proszę karty o takie informacje, które mogą być Wam potrzebne ku czemuś, żeby w tej sytuacji, w której się znajdujecie, bardziej coś zrozumieć, z czymś sobie bardziej poradzić, coś jakby, nie wiem, zaakceptować, czegoś uniknąć. No wiecie, tak dla, no dla Waszego dobra. Ale silna więź. To bardzo jest coś fajnego, lekkiego, spontanicznego. Dla tych, którzy jeszcze, jeszcze im się takie coś nie zaczęło, no to idzie zupełnie nowy, coś nowego, świeżego, delikatnego. W tym jest taki powiew beztroski, takiej spontaniczności, taka świeżoneczka. Czujesz, że rośniesz, czujesz, że żyjesz, że tak jakoś jesteś lżejszy, młodszy, szczęśliwszy. Wszystkiego ci się chce i tryskasz taką energią. No, wstajesz co rano i mówisz sobie, życie jest piękne, wszystko jest piękne, wszystko mi rośnie, zielenieje, kolorowo, jest bosko, jest bosko, jest, bo tutaj jest taki, e, taki czas, takiej... Um, fajny czas e, dla pewnej relacji, ale on ma też swoją ciemną stronę. Przyszła sobie taka tutaj królowa, no pojawiła się w jego życiu. Królowa sobie tak, no, ma w głowie, ma na głowie, ma wokół siebie, wszystko z nią jest dobrze, z nią jest wszystko okej. Spodobała mu się, bardzo mu się podoba i tutaj bliziutko, bliziutko są ze sobą, milutko, cieplutko, fajna więź, jest siła, jest moc, bardzo energetyczna relacja. Ale co? Okazuje się, że mu z tym jest, no, no, za dużo, za ciężko, niewygodnie, trudno mu. Martwi się o coś.
Są jakieś takie ciężary, balasty, trudne do, do przebrnięcia, ale to nie jest niemożliwe. Radę od kart masz taką: otwórz się na miłość, kochaj, otwórz swoje serce i przyjmuj miłość, przyjmuj to, co dostajesz, jakby koncentruj się na uczuciach, na miłości, na swoim sercu, na takim szczęściu emocjonalnym, bo jakby ty się bardzo przed nim bronisz, ty gdzieś cały czas jakby unikasz tego, udajesz, że tego nie widzisz, udajesz, że tego nie czujesz, udajesz, że co? No albo jedno udaje, albo oboje cię udajecie, że tu wcale nie, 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 nie ma nic takiego. A królowa tam jest, stoi, czeka, czeka, aż on się tutaj jakby przygotuje, obrobi, oporządzi, aż powstanie. A on się tak tutaj cały czas kręci wokół siebie i nie wie, co ma z nią zrobić. Ale mają fajne chwile i te fajne chwile są bardzo łączące, bardzo silna więź pomiędzy nimi, przyjaźń, wsparcie. Jesteście dla siebie takimi filarami. Ktoś bardzo fajny jest, znaczący. Jeśli go nie ma jeszcze, no to tak sobie przy, przyskoczyć, taka energia, wiadomo, jak tak spontanicznie powiedziałam. I tak cię porwać do, porwać do góry, spowodować, że poczujesz, że o, mniej ważę, młodsza jestem. Szczęście, bardzo przyjemne, to są takie chwile, które wyrywają z butów. Bardzo miłe te chwile, ale to trzeba uważać na to, żeby tego nie przegapić, nie przespać, bo on się tak tutaj opiera, on się zastanawia. Nieśmiało przychodzi do ciebie z propozycją, nieśmiało, bo on tutaj chce się zaangażować bardzo, bardzo, oboje chcecie, ale jesteście trochę na innych levelach. Co do oczekiwań, co do takiego wkładu. No, królowa to wiadomo, ona to wszystko wie, jak od razu jest taka konkretna. On taki trochę bardziej mm, zagubiony, chce, no tak, tak jakby tak nieśmiało, tak ci, tak nie wiem, tak jakoś obawiał sięgnąć po to, bo coś jeszcze jest, bo on jest bardzo czymś zajęty, bo on ma dużo tutaj na sobie, na swoich plecach, ciężarów dużo takich nosi, em, trosk różnych, zamyślony jest bardzo, kwestie jakieś domowe, życiowe odnośnie pracy, odciągają go od tej relacji, od tej królowej. Ona, ona ma w sobie taki spokój, tak czeka i tak sobie razem powoli, bardzo drobnymi kroczkami pracujecie nad tą relacją. Możecie wypracować coś fajnego, możecie sobie poradzić, przełamać jakieś bariery, przełamać lęki i obawy i e, zacząć e, tak naprawdę być bliżej siebie E, przyjąć coś nawzajem od siebie, podarować coś sobie. Tu jest taka fajna energia, że ta zmiana jest możliwa, ponieważ dopada ich coś szczególnego, czują się ze sobą dobrze i są jakieś ale, są jakieś sytuacje, sprawy, które mm, im nie sprzyjają, ale to nie jest nie do zmienienia, to jest jakby wszystko kwestią jakiejś, nie wiem, organizacji, wyjaśnienia, dogadania, przede wszystkim komunikacji. I to najpiękniejsze w tym wszystkim jest, że się czują ze sobą dobrze, że dobrze na siebie oboje oddziaływują, że mają, dają sobie takie energie, z których mają przyjemność, i on z niej, i ona z niego, i tu jest moc, tu jest siła, e, duża bliskość i więź, która jest coraz mocniejsza, coraz tak się bardziej za, zacieśnia tutaj pomiędzy nimi, bo, bo, bo sobie mm, tak poczyniają względem siebie, więc otwórz się na miłość, e, bądź bardziej taki emocjonalny, karty mówią, ale jeszcze chcę od aniołeczków słowo, cokolwiek aniołeczki powiedzcie. Odpuść. Coś masz odpuścić. Może to być energia, która cię blokuje. E, te, może to być ten ciężar, który na sobie e, nosisz, który nie pozwala ci się jakby otworzyć na tą miłość, zrozumieć całej tej sytuacji, pojąć ją. Więc musisz poczuć ulgę, zrzucić z siebie jakiś balast, chyba ten, który tutaj tak, e, tak dźwigasz, jakieś takie troski, stresy, masz jakieś stresy w, w sobie w związku z tą sytuacją, więc po prostu należy to odpuścić, przyjąć coś z lekkością, z taką błogością i z wdzięcznością, wypić ten kielich miłości, bo on się pojawia tutaj wokół ciebie, przychodzi ta energia i ty też nią emanujesz, więc to, co nie służy, to, co cię gdzieś zatrzymuje, to po prostu masz odpuścić, a wtedy wszystko inne też nabierze innych barw i zacznie się inaczej układać. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.